Witamy Państwa, ja jestem Sunny Pete.
A ja Mike Van T. Będziemy przeprowadzać szybki challenge e, papryczki habanero.
Tak, taki szybciutki.
Tydzień temu już ją podejmowaliśmy, więc teraz tylko pokażemy wam, e, jak to działa, nie? Wiemy, że to jest naprawdę bardzo ostra papryka. Moc, moc, naprawdę mocna rzecz. Nie, to jest...
Bo kiedy próbowaliśmy ją pierwszy raz, była to stara partia, z tego co pamiętam, nam powiedziała sprzedawczyni. I lekko to podjęliśmy, więc kupiliśmy tydzień temu właśnie po raz drugi. I to było straszne. Ale nie nagrywaliśmy tego, więc teraz to nagramy.
Tak wygląda habanero, nie? To jest Red Savina, nie?
Tak wygląda habanero. Nie zrobimy zoomu, bo nie ma kto, ale okej.
To jest Red Savina, nie?
Spójrzcie.
Jak ile nasion, nie? Zobaczcie.
Policzcie sobie, kurde.
No. To jest Red Savina, nie? Czyli około tak między maksymalnie do trzystu tysięcy, nie? To jest naprawdę... A lepiej nie dotykać żadnych oczu, ani genitali tym, czy innych takich wrażliwych miejsc, nie? Bo jest to nieprzyjemne.
No dobra, no to nie mamy co przedłużać. To na zdrowie. Stuk.
Zaczyna się.
Mhm.
I to hardkorowo. Jest gorzkość. I się rozkręca. <laughs> O, patrz, kawka.
Kurwa, ja tu nie usiedzę. Nie ma opcji.
Musisz. A, patrz kamerę. Uspokój się, tak jak, jak ten, jak ten. Jak o tym nie myślisz, to będzie łagodnie.
Kurwa, miskę mogłem przynieść.
Mogę powiedzieć tak, że nie pali tak hardkorowo jak ostatnio. Już, już trochę zdechła, nie? Kolega trochę tak, nie wiem, tro, trochę się nakręcił.
Nie. Nie jest chyba tak samo.
U mnie nie. U, u mnie smakuje, raczej teraz jak zwykle tabasco.
Na chwilę idę po miskę.
A u mnie jest cisza, spokój na morzu.
Kolega Sunny Pete nie wytrzymał. Nie, nie dał rady. Mike Van T, kuna twardo, czyli słyszycie go za kadrą. Bez czekolady, bez mleka. Jest gorąco. Łzy cisną się, łzy, łzy cisną się do oczu, ale nie, może, nie można myśleć o tej ostrości. Nie pozwolić, żeby opanowała organizm, opanowała twoje ciało. To jest klucz do przetrwania.
Pierdolę ten klucz.
<laughs> A to właśnie, właśnie przykład. Jak, jak co się dzieje, kiedy pozwolicie się opanować ostrości kapsaicynie. Miota nim jak szatan. Ech.
Kurwa, gil mi leci z nosa.
A to stoicki spokój.
Kurwa, chusteczek.
Mike Van T. Jak się trzęsie, jak, jak miał Parkinsona albo ciężkie delirium.
Miałem identycznie jak wtedy.
To u mnie nie. Może przystosowałem się do tego organizmu. U mnie jest kurna luz, tak jak po zwykłych tabasco. Jego kuna miota, a, a, a u mnie się uspokoiło zupełnie już. Zobaczcie, zobaczcie jak miota kolego. <laughs> Jak, jak cierpi, jak cierpi. Ach. Już, żeby załagodzić kolego, wiesz. To jest słabe. <laughs> Ale tak miał wyglądać poprzedni challenge, nie? Ale kurna, coś tak nie, nie wyszło. Mm. To jest takie dwa obozy, nie? Przy, przyjmowanie ostrości. <laughs> Stoicki spokój Majka.
Cholera. Na język mi. Od tej kolacji mi wlazło na język coraz mocniej. Reszta się uspokoiła, język to oberwuje. Coraz mocniej. Mole. Malutki kawałek sobie wezmę, mi się rozpuścił na języku.
Ten kolega zdycha z mnie. Siła opanowania. Nie pozwoliłem zawładnąć się ostrości. Przezwyciężyłem ten, ten ból.
Pierdolisz jak telewizyjny guru.
Tak, dokładnie.
Ach. Jakie to jest piękne. To jest piękne uczucie. Siedzę totalnie już wyluzowany. Lekkie tylko ciepło, takie rozchodzi się po, po całym gardle. Jest przyjemnie, jest przyjemnie, naprawdę. Oczyszczająca moc papryki habanero. Tak, to jest to.
No już jest okej, tylko pali język.
No ale musiałeś zapodać sobie dwie czekolady.
No wiem, no!
Mleko. A u mnie zobacz, widzisz, nic.
No co? U mnie zobacz, u mnie zobacz, widzisz, siedzę.
Siedzę twardo jak głaz. Jak Budda siedzę twardo. Pozdrawiamy naszych widzów, których jeszcze chyba nie mamy. Nie, no nie mamy, no nie bądź nie ukrywajmy tego.
Pozdrawiamy naszych nieistniejących widzów, wasze zdrowie.
Jeśli to obejrzycie, naprawdę to będzie nasz sukces, nie? <laughs>
Zacznę się opić twoje mleko.
Nie.
<laughs> Nie, nie pozwolił.
<laughs> Ja wypiję. Potem się będę delektował.
Już się delektuję.
Dobra, też skorzystam sobie z czekoladki. Dlaczego by nie? Mm.
No można już to kończyć, już się nic raczej nie będzie działo.
Dokładnie, można kończyć to. Tę transmisję przeprowadzali dla was Mike Van Tip.
Sanepid.